Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń, da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx, to uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Nasz magiczny promień zalśnił na niebie, więc kosmicznej przygody już czas. Pośród gwiazd w ciemny kosmos pognamy przed siebie, a nasza wyobraźnia da życiu nowych barw. Lećmy po niebie, Winx, jeśli podasz mi swą dłoń, to zyskamy razem moc, która pewność siebie da. Leć z nami, Winx, podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która siłą swoją wprost uskrzydla. Winx to magiczny Winx, biegniemy pośród gwiazd, a promień nasz świeci jasno pod znakiem klubu Winx.
Klub Winx.
Żeby uratować Andros przed zniszczeniem, Tecna poświęca się, znikając w wymiarze Omega. Waltor triumfuje. Czy klub Winx przetrwa bez Tecny?
Furia.
Tecna była wspaniała!
Była niezwykle odważna, poświęciła życie dla dobra Andros.
Ja tak nie mogę! To nie w porządku!
Daj spokój, Timmy. Przepraszam za niego, dziewczyny.
Jej oczy, było w nich tyle nadziei.
A pamiętacie tę chwilę, jak próbowała nas rozśmieszyć?
Żałuję, że się bardziej nie śmiałam.
Ja też.
Przestańcie! Tecna nie odeszła!
Timmy, Tecna zniknęła wewnątrz portalu Omega.
Została zamknięta na zawsze. Nie ma szans, by...
Nie macie racji! Wszyscy!
Timmy!
Puść mnie!
Ach, pogadam z nim.
Będziemy za tobą tęsknić, Tecno.
Będziemy tęsknić, jak nie wiem co.
Timmy, spójrz prawdzie w oczy. Wiem, że jest ci ciężko, ale...
Riven, wiesz, jak to jest poczuć głęboko w sobie czyjąś magię?
Chyba tak.
Ja zawsze bardzo mocno czułem magię Tecny i wciąż ją czuję!
Timmy.
Nie, posłuchaj mnie! Jeśli ona by odeszła, czułbym wokół siebie wielką pustkę, nicość. A tak nie jest. Czuję, że ona żyje. Tecno, wiem, że nic ci nie jest. Znajdę cię, obiecuję!
Bez Tecny jest zupełnie inaczej. Może powinnyśmy się wycofać, no wiecie, rozwiązać klub?
Niestety muszę się z tobą zgodzić.
Ja też.
Powinnyśmy tak zrobić.
Tak, ale zanim rozwiążemy nasz klub, musimy zrobić razem ostatnią rzecz.
Odpłacić Waltorowi.
I pozbyć się go raz na zawsze!
Jak się czujecie, dziewczyny?
Kiepsko, ale poczujemy się lepiej, gdy złożymy wizytę Waltorowi.
Waltora trzeba ukarać, ale nie możecie kierować się żądzą zemsty. To byłby wielki błąd.
Oczekuje pani, że będziemy siedzieć bezczynnie po tym, co zrobił Tecnie?
Nie, ale z drugiej strony nie mogę narażać waszego życia. Zostaniecie w kampusie do odwołania. Jutro wymyślimy jakiś plan.
Planeta Oppositus.
Jesteśmy tak różni, że razem tworzymy ideał.
Tak jakbyśmy zostali dla siebie stworzeni.
Stać! Jak śmiesz wchodzić do pałacu Oppositusa?
Wcale nie chcę do niego wchodzić.
Więc zapraszamy!
O, jesteśmy tacy sami.
Jak to możliwe?
O nie!
Wszystko jest tu identyczne.
Co u dziewczyn?
To dziwne. Muza ciągle gra bardzo smutne utwory, a Stella od ponad godziny czesze włosy.
Mam nadzieję, że nasz plan się uda.
Dobrze, że Grizelda nie wie, że umiemy się stąd wydostać. Jesteście gotowe?
Tak.
Chodźmy dać nauczkę Waltorowi.
Te wiedźmy ze znakiem Waltora zaczynają działać mi na nerwy.
Są takie nudne. Lubię je. Fajnie się je dręczy. Uwaga wszyscy! Waltor powiedział, żeby pomieszać galaretkę z ziemniakami.
Zostawcie moje niewolnice!
Nie chcę więcej słyszeć o twoich cennych wiedźmach. Kiedy wreszcie nauczysz nas fajnych zaklęć, które wykradasz z przeróżnych krain?
Teraz moc Oppositusa!
<laughs> O! Jak pięknie dziś wyglądasz! Cudownie jest być twoją przyjaciółką.
Ty oszalałaś!
Icy, kochanie, chcę ci coś powiedzieć. Wiesz, chyba się zakochałam.
Ona się do ciebie nie umywa, Icy. To ty możesz zostać idealną wiedźmą.
Chyba ktoś tu przestał być ulubienicą szefa. Na razie, Ofermo.
Czy jesteście gotowe? Jak nigdy dotąd!
Enchantix!
Enchantix, oh, Enchantix, magiczny pył, ogromna siła, Enchantix, dodaj mi mocy, potężny Enchantix, cudowny i wielki, magiczny Enchantix, zobaczysz wszystko, poczujesz siłę Winx. Potężny Enchantix, cudowny i wielki, magiczny Enchantix, zobaczysz wszystko, poczujesz siłę Winx. Enchantix.
Bloom! Magia Winx!
My, dziewczyny z Winx, mamy energię, która daje moc pokonania kręgu zła. Jesteśmy Winx.
Do dzieła! Ognista kula! Dobra, wiedźmy, mówcie, gdzie jest Waltor!
Atakujemy je?
Nie, zaczekajcie! One nie mają zielonego pojęcia, co robią. Są pod wpływem złego czaru Waltora.
Mogę wam pomóc?
Stormy?
Waltora zazwyczaj można znaleźć w gabinecie dyrektorki albo w laboratorium.
Zdrajca, zdrajca, zdrajca.
Ojejku, ja tylko chciałam pomóc. <laughs>
Ona nie jest sobą.
Jeśli dobrze pamiętam, to laboratorium jest gdzieś tam. Stello, Lejlo, idźcie w tę stronę. My pójdziemy do gabinetu Griffin.
Gdy posiądę moce tych światów, szybko opanuję Magix.
Mylisz się.
A?
Furia smoka!
Jesteś silna, Bloom. Tak jak Marion.
Co?
Twoja prawdziwa matka, królowa Domino.
Moja matka? Skąd o niej wiesz?
To ja ją pokonałem.
Wygląda na to, że wszyscy w chmurnej wieży noszą znamię Waltora.
Nie wszyscy.
O! Panie Griffin, wyciągniemy stąd panią.
Nie sądzę, by wam się to udało. Użyłam całej swojej magii, żeby to otworzyć, ale niestety nic z tego.
My to zrobimy.
O!
Ała!
To coś w rodzaju lustrzanego czaru odbija wszystkie zaklęcia.
Spróbuję wygiąć kraty.
Twoi rodzice, Oritel i Marion, przewodzili drużynie światła, grupie magów i wojowników, która walczyła w obronie magicznego wymiaru.
Muzyczne uderzenie!
Niedawno odwiedziłem planetę, której magia opiera się na zupełnej ciszy. Pozwól, że pokażę ci czar, który stamtąd przywiozłem.
Gęsty zielony bluszcz!
Dla ciebie mam trochę magii pochodzącej z podziemnego królestwa. Uwielbiają tam mrok. Niewiele organizmów może przeżyć bez światła. Prawda? Chcesz walczyć, czy może wolisz posłuchać o swoich rodzicach?
Słucham.
Poznałem Marion i Oritela, gdy byłem jeszcze młodym czarownikiem. To jednak ja stawiłem im czoła w ich ostatniej bitwie. Uwięziłem Marion przy pomocy czaru, którego nauczyłem się od kamiennych kanibali z mrocznego wymiaru. Tak jak przypuszczałem, pospieszył jej z pomocą król Oritel. Twój ojciec był bardzo potężny. Prawdopodobnie nie pokonałbym go, gdyby nie fakt, że chciał uratować twoją matkę.
Uwolnij królową!
Pomóż mi!
Ich los był w moich rękach. Gdy twój ojciec używał czarów, by ratować swoją ukochaną, obróciłem ich oboje w nicość. Taki był właśnie koniec króla i królowej Domino. Cieszę się, że poznałaś w końcu tę historię, Bloom. No dalej, pokaż, na co cię stać. Dalej, zrób to dla Domino, zrób to dla Marion i Oritela.
Nie!
Opozytus! I tak odchodzi ostatnia mieszkanka Domino, pokonana przez swą własną magię.
Trzeba użyć magicznego pyłu.
Widzę, że poczyniłyście postępy.
Tak?
Pamiętam, jak Faragonda po raz pierwszy użyła magicznego pyłu. Nie mogłam go pokonać moimi czarami. Bardzo sprytnie pokonałaś czar Oppositusa, kierując swoją magię w ścianę naprzeciwko krat.
Wychodzisz z celi bez przepustki, Griffin? Nieładnie.
Tak, komuś brakuje tu dyscypliny.
Macie rację, dlatego wy dwie natychmiast opuścicie moją szkołę.
Teraz to jest nasza szkoła. Lodowa fala!
Zajmę się tym. Magiczna plazma! Energia słońca! Wygląda na to, że już po wiedźmach.
Nie sądzę. Furia tornada!
Wróciłaś.
Tak, śniło mi się, że zajadałam się galaretką i jestem obrzydliwie miła. Ten koszmar mnie obudził.
Niestety, to nie był sen, Stormy, ale to wszystko przez czar Waltora.
Ale skoro znów jestem sobą, to dajmy nauczkę tym frajerkom.
Jestem dyrektorką i to ja tu rządzę. I to wy, a nie Winx, dostaniecie nauczkę. Demeritus!
Super, gdzie się podziały?
Mój czar wysłał je do wymiaru, gdzie odbędą karę.
Jej, w tej szkole trzeba się dobrze zachowywać.
Słuchać! Napiszecie na tablicy 600 składników, które można zastosować w eliksirze bojowym.
To upokarzające.
Nie zrobię tego.
Ja też nie.
To nielegalny portal. O!
Gdy odkryliśmy, że was nie ma, pomyśleliśmy, że będziecie tutaj.
Przepraszamy, pani Faragondo, ale nie mogłyśmy siedzieć bezczynnie.
Nie można ich za to winić. Waltor urządził się w moim gabinecie.
Bloom i cała reszta właśnie tam zmierzają.
Wygląda na to, że nasza drużyna światła znów musi ruszyć do akcji.
Złapmy Waltora.
Musimy wyciągnąć Bloom z lodu! Za chwilę będzie po niej!
To się wam nie uda.
Użyjmy pyłku!
Wiatr jest zbyt silny! Nie mogę aktywować mojego pyłu!
Ja też nie! Spróbuję cię osłonić!
Zostaw moje dziewczyny!
Widzę, że drużyna światła zamieniła się w drużynę mumii.
Tarcza teraz! Teraz wasza kolej, dziewczyny. Wypiszmy w końcu te składniki i zmywajmy się stąd.
Ach, nie ma mowy.
Jeśli nie wykonacie zadania, pani dyrektor o wszystkim się dowie.
O nie, ale ja się boję.
Mam pewien pomysł, zobaczcie. Duplikacja, iluzja i oszustwo niech w tej chwili uwolnią nas z więzienia. Aha. Dobra, zadanie wykonane.
Na co czekamy? Lecimy?
Pa, pa, głupia tablico.
No.
Pamiętajcie, że gdy zdejmiemy czar, lód wróci do swej poprzedniej formy, czyli ognia.
Więc musimy zrobić szybki unik.
Długo nie utrzymamy tej tarczy.
Dobra, czar zaraz się złamie.
Tarcza zniknęła.
Czaru też nie ma. Kryć się!
Szybko! Uciekajmy stąd!
Nie, musimy go pokonać! Dla Tecny, Marion i Oritela!
Nie dziś, Bloom. Stello, zabierz nas stąd.
Wy! Ach, zapłacicie mi za to!
Transportus! Do domu!
I już jesteśmy, Waltorze.
Głupia kara.
Przepraszam, następnym razem wypiszemy te wszystkie składniki, obiecuję.
Jest tylko jedno miejsce, które możecie wzmocnić Bloom. Ono zwie się Pyros. Wyspa Smoków. Moc, którą możesz tam zdobyć, jest ogromna. Ale to bardzo niebezpieczne miejsce i możesz stamtąd już nie wrócić.
Nieważne. Waltor zabił moich rodziców i odebrał nam Tecnę. Nie obchodzi mnie, jak niebezpieczny jest Pyros. Zrobię wszystko, żeby pokonać Waltora.
Waltorze, wyluzuj.
Nie mogę pozwolić, by następczyni tronu Domino przeżyła.
A może my ją dla ciebie złapiemy?
Tak, same sobie z nią poradzimy.
Dobrze, więc przyprowadźcie ją tu. Zniszczymy Bloom razem.
Macie opiekować się sobą nawzajem, okej?
Jeśli na Pyros będzie strasznie, zawsze możesz do nas wrócić, Bloom.
Nie, Lokit. Albo wrócę na tyle silna, żeby stawić czoła Waltorowi, albo w ogóle tutaj nie wrócę. Jestem gotowa, pani Faragondo.
Powodzenia, Bloom. Wierzę w ciebie.
No proszę, kogo my tu mamy? Jak Diaspro?
To już przeszłość. Po tym, jak przełamałyście czar, została natychmiast wygnana z Herakliona. Już nigdy o niej nie usłyszymy.
Cześć!
Gdzie byłeś, Brandon? Żadnych telefonów ani wiadomości.
Zostałem zamknięty w więzieniu na Heraklionie. Gdybym mógł się odezwać, to bym to zrobił. Gdy tylko Sky mnie uwolnił, pierwsze co zrobiłem, to przyleciałem tutaj.
Strasznie mi przykro z powodu tego, co się stało. Chciałbym was wszystkich przeprosić, a zwłaszcza Bloom. Muszę jej to jakoś wynagrodzić.
Niestety nie zastałeś jej tu.
Poleciała na ważną misję.
Jaką misję? Dokąd? Kiedy wróci?
Poleciała na Pyros, wyspę smoków.
Nie wiadomo, czy w ogóle stamtąd wróci, Sky. Przykro mi.
Z dala od Alfei na Wyspie Smoków Bloom będzie musiała podjąć kolejne trudne wyzwania. W tej niebezpiecznej krainie wzniesie się na wyżyny swoich umiejętności. Niestety Bloom będzie zdana wyłącznie na siebie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Magdalena Krylik, Anna Wiśniewska, Brygida Turowska, Krystyna Kozanecka, Iwona Rulewicz, Aleksandra Rojewska, Cynthia Kaszyńska, Ewa Serwa, Dorota Kawęcka, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch, Paweł Szczesny i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewały Katarzyna Łaska, Magdalena Krylik, Magdalena Tul, Magdalena Figiel i Beata Jankowska-Zimas. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Wielka jest w przyjaźni więź, że potrafi tak losy spleść. Klub Winx to my, możesz gwiazdą być, wznieść się ponad tłum, jak Flora albo Bloom. Klub Winx to my, wciąż zachwyca nas, wspólnych działań moc, wspólnych przygód blask. Twoje niesamowite sny staną się jawą tylko w klubie Winx.